Życie drzewa. 12 tysięcy lat temu z obszaru dzisiejszej północnej Polski ustąpiło najmłodsze bałtyckie zlodowacenie. Trwało ponad 100 tysięcy lat. Wkrótce w krajobrazie polodowcowym pojawiło się nowe, wielogatunkowe życie. Stopniowo teren opanowały sosny i brzozy. Następnie inne gatunki, drzewa lekko nasienne i odporne na zimno osiki, olsze i jarzęby. Ciepłolubnym dębom, grabom, lipom i wiązom wędrówka z południa i zachodu Europy zajęła kolejne niełatwe 5000 lat. Ekspansja na nowe tereny pozwoliła drzewom przystosować ich nasiona do wędrówek. Wiatr i woda stały się podstawowymi środkami transportu. Nasiona dębu są jednak na tyle ciężkie, że nie uniesie ich prąd powietrza. Najczęściej spadają tuż pod korony drzew i tam kiełkują. Jednak i one mogą migrować na znaczne odległości. Dzieje się tak dzięki leśnym zwierzętom. Część ukrytych przez nie żołędzi kiełkuje wiosną i daje początek nowym drzewom. Nazywamy to zoochorią, zwierzętosiewnością.
Zima odeszła. Rozpoczyna się kiełkowanie ukrytych w glebie i ściółce nasion. Zaczyna się intensywnym pobieraniem wody z otoczenia, pęcznieniem i pękaniem łupiny nasiennej. Pierwszy wydostaje się korzeń, a zaraz po nim pęd, który wkrótce wypuści liście. Dopóki nie zaczną one produkować substancji pokarmowych w procesie fotosyntezy, siewka korzysta z zapasów zmagazynowanych w nasieniu. W młodych drzewkach drzemie olimpijski duch. Zwycięzcy w tych zawodach rosną najszybciej i wybijają się wzrostem ponad pozostałe. Soczyste liście i młode pędy to przysmaki zamieszkujących puszczę roślinożerców. Niektóre drzewka mają szczęście. Dotarcie do nich utrudniają powalone martwe drzewa i leżące gałęzie. Przyrostowi wysokości drzewa towarzyszy wzrost na grubość. Nowe komórki rozbudowują się zarówno na zewnątrz, tworząc łyko i korowinę, jak i do wewnątrz, tworząc drewno zawierające naczynia przewodzące wodę. W naszym klimacie okresy aktywności miazgi przeplatane są okresami spoczynku. Te zmiany uwidacznia struktura drewna, w którym widoczne są tak zwane słoje przyrostu rocznego. To dzięki ich liczbie można wskazać wiek drzewa. Mijają lata. Drzewa, jak wszystkie żywe istoty, oddychają, rosną i rozmnażają się. Dzięki chlorofilowi samodzielnie produkują materię organiczną. Powstające w procesie fotosyntezy białka, cukry i tłuszcze budują komórki, tkanki i organy, stając się nową, wieloletnią rośliną, drzewem. Drzewo przetrwało burze i pioruny, ataki owadów i grzybów. Jest już dorosłym i potężnym domem wielu innych organizmów.
Do jego triumfalnego rozwoju niezbędne są energia słoneczna, woda i węgiel, pobierane z dwutlenku węgla, który znajduje się w atmosferze. Choć wielkie i dorosłe, drzewo wciąż narażone jest na niebezpieczeństwo i to ze strony jednych z najmniejszych organizmów leśnych, owadów. Ich larwy, a niekiedy i postacie dorosłe, w razie gradacji, czyli masowego występowania, mogą ogołacać je z liści. Zjawisko to nazywamy procesem defoliacji. Jesień. Koniec okresu wegetacyjnego. Krótsze dni oznaczają dla pączków drzew wejście w stan spoczynku. Chlorofil w liściach ulega rozkładowi, zmieniają one barwę. Zrzucenie listowia ułatwia drzewu przejście w stan fizjologicznego spoczynku. Opadłe na ściółkę leśną liście są pożywką dla pojawiających się masowo grzybów. Tworzą one symbiotyczny związek zwany mikoryzą. To układ wzajemnych korzyści. Grzybnia zaopatruje korzenie w wodę i sole mineralne, a sama pobiera od drzewa produkty fotosyntezy. Dodatkowo dzięki antybiotykom wydzielanym przez grzybnię, grzyb chroni partnera przed mikroorganizmami i pasożytami. Drzewa tworzące mikoryzy lepiej rosną, są zdrowsze i bardziej odporne na zagrożenia niż ich pobratymcy bez mikoryz. W symbiozie z grzybami żyje około 90% roślin leśnych. Coraz krótsze dni to zapowiedź zimy. Drzewo również przeczuwa swój kres. Coraz ostrzejsze warunki pogodowe nadwyrężają jego wytrzymałość.
Kończy swoją rolę gospodarza i partnera w symbiotycznych relacjach. Wiekowe istnienie godzi się na swój los, upada. A jego kres staje się początkiem kolejnego cyklu. Żyjące na drewnie i w drewnie organizmy uczestniczą w procesie jego rozkładu. Jest to proces długoterminowy, rozłożony zwykle na kilkadziesiąt lat i uzależniony od gatunku drzewa i warunków mikroklimatycznych. Martwe drewno jest miejscem życia wielu rzadkich gatunków zwierząt. Wśród nich jest ponad 80% chronionych gatunków chrząszczy. Na butwiejące latami drewno wkraczają kolejno mchy, paprotniki i rośliny zielne. Z czasem na rozłożonych pniach pojawiają się kiełkujące siewki drzew i krzewów leśnych. Historia zatoczyła koło. Proces rozpoczyna się na nowo.